Proszę, zatrzymaj się chwilkę, proszę. Nazwij, mówiąc inaczej, boisz się samej siebie. Nie ufasz sobie, nie ufasz temu, co zrobisz.
Dokładnie.
A co by się musiało stać, żebyś mogła zaufać sobie?
Dobrze to.
Wiesz, że tak nie jest, prawda? Bo mówisz to z pewnym dystansem, więc dobrze wiesz, że to by nic nie zmieniło. Tak samo jak nie zmieniło to, że on ci się przyznał, bo to nie o to chodzi. Może to jest właśnie wreszcie czas, żeby wziąć tę lekcję, że to nie chodzi o to, co się dzieje na zewnątrz i co robi twój partner, czy ktokolwiek inny. O to, że jeśli on ciebie zdradził, to ty musisz z nim być albo nie być. To w ogóle nie o to chodzi. Chodzi o to, czy ty chcesz, czego ty chcesz, na co ty się decydujesz, bo z tych parametrów, które wiem od ciebie, tej sytuacji i, i jego zachowań, które wskazują na pewne cechy, oczywiście póki, póki z nim nie rozmawiałam i go nie widziałam, nie mogę powiedzieć na pewno, na jakim poziomie, powiedzmy, on jest, jakiego zaburzenia, ale te parametry no, nie, nie są szczególnie optymistyczne i raczej wskazuje cię to na jazdę bez trzymanki, czyli nie należy się spodziewać niczego innego, zwłaszcza że jak tylko go poznałaś, od razu dostałaś ostrzeżenia. Od razu ktoś bliski jemu, jego brat powiedział do ciebie, uważaj, spieprzaj, tak? Więc y, możesz co najwyżej świadomie wybrać, że decydujesz się na to, bo, bo tak, bo to jest może jakaś twoja lekcja, bo może zbyt wiele tracisz, bo może nie wyobrażasz sobie żyć bez tego człowieka. Ja nie mogę tego za ciebie powiedzieć, tylko mogę cię jedynie poprowadzić do miejsca, w którym będziesz uczciwa, albo że szanujesz siebie na tyle, że nie chcesz i że oddajesz to wszystko, te nadzieje, te lata razem, te wszystkie miłe chwile w imię swojej wolności od toksycznego człowieka, albo równie świadoma decyzja, tak, wchodzę w to, wiem, co to jest, wiem, że będzie mnie zdradzał, wiem, że będzie manipulował, wiem, że będzie robił to wszystko, co do tej pory i właśnie to wybieram. Chcę w tym być, chcę dalej w tym trwać i to też może być okej. Tylko czy cię na to stać, tak? Bo do, do tej wersji, wbrew pozorom, do tej drugiej potrzebujesz dużo więcej energii, siły, odporności i powiedziałabym mistrzostwa, jeżeli coś takiego świadomie wybierasz. Jeżeli mówisz o człowieku, że on kłamał dla fanu, że kłamał, żeby kłamać, bo, bo tak lubił, bo, bo tak się czuje lepiej niż kiedy mówi prawdę, to to jest bardzo poważny sygnał, żeby Żeby nie być z taką osobą, jak dla mnie oczywiście, bo ty możesz wybrać inaczej. Czy ty jesteś w stanie, w tym nie wiem, w tym takim, bo widzę, że ty skaczesz z, z jednej strony na drugą, z jednej strony myślisz, nie, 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 nie chcę tego na pewno, nie chcę z nim być, nie chcę tego powtórzyć, a z drugiej strony myślisz, a co jak to jest prawda, jak on przeszedł cudowną przemianę i jeżeli mamy już teraz żyć razem długo i szczęśliwie. Więc jeżeli tak masz, zaakceptuj to na ten moment, jak tu jesteśmy razem, zaakceptuj, że tak masz, że jedna część ciebie jest tu, a druga część ciebie jest tu. Takie są skutki picia wódki. Weszłaś z takim facetem w relację, te, ta toksyna płynie w twojej krwi, jesteś współuzależniona i tak dalej. O tym rozmawiałyśmy, więc nie będę się powtarzać i ty to wiesz. To jest tu jakiś zespół abstynencji. Jesteś na odstawieniu i za bardzo nie wiesz, co jest grane. I spójrz na tę istotę, którą jesteś, ze współczuciem. To jest pierwszy krok. Że ta istota tak ma. Chce jednego, chce drugiego, to się wzajemnie wyklucza, a w dodatku szarpią ją jakieś nieokreślone emocje, które ją pochłaniają wręcz, tak? Powspółczujmy teraz jej troszkę razem, dobra? Popatrzmy na tą istotę z totalną miłością i totalnym współczuciem, że ona tak ma. Tu i teraz tak ma i to jest okej, że tak ma. To jest zrozumiałe i normalne, ma prawo tak mieć. Masz prawo się tak czuć, jak się czujesz. I teraz wykasuj z tego równania niecierpliwość, że chciałabyś, żeby już się czuć inaczej.
Tak.
Ty już byś chciała, a to jest niemożliwe, bo to potrzebuje czasu. Tylko o to chodzi, kochana, rozumiesz? Tylko chodzi o danie sobie i być może wam czasu. I ten czas to nie jest tydzień, to jest pół roku. To jest pół roku, kiedy nie mieszkasz z nim. On chodzi na terapię, ty też. Być może razem. Ja was zapraszam razem, jeżeli on mówi po angielsku. I pracujecie, robicie coś, ale jesteście osobnymi bytami. Nie ma spania żadnego u siebie, nie ma wspólnych zakupów, nie ma wspólnego prania, tylko jest co najwyżej spotykanie się jak na randki kiedyś, ale na randki takie bez seksu, tak? Ty pół, pół roku czegoś takiego zweryfikuje ci wszystko dla podtrzymania jak relacji, w sensie no, znajomości, ale nie wolno wam absolutnie. To tak jak na odwyku, jak alkoholik idzie na odwyk, to nie wolno mu ani łyka wypić, ani powąchać. I tak samo ty nie możesz z nim być w relacji seksualnej i nie możesz z nim prowadzić jakiegoś tam życia pary. Tylko możesz się z nim spotkać na gruncie neutralnym, żeby pogadać, też poczuć, sprawdzić, czy to jest cały czas tak samo, czy nie. A przede wszystkim te pół roku on ma pracować nad sobą i ty też. I jeżeli ty zobaczysz, że on rzetelnie pół roku systematycznie pracuje, to to będzie sprawdzian, że jemu rzeczywiście zależy na tej relacji. Ale jeszcze w te pół roku spotkaj się koniecznie z tą byłą żoną i się dowiedz, czy aby na pewno jest była.
Bo to jest też kluczowa sytuacja. Czy on tam coś nie kombinuje, nie opowiada jej, jak to wiesz, jak to będą pracować nad ich relacją. Rozumiesz? Po prostu zweryfikuj, na ile on jest manipulatorem. Na ile jest to z zimną krwią. Powiedz, bo inaczej i tak ona mu powie. Prawdopodobnie. Chyba że jest taką równą babką, że się umówicie, ale no, życie jest takie, że zwykle ktoś coś lapnie. Więc ja na twoim miejscu powiedziałabym, nie ufam ci już, nie mogę ci wierzyć w ani jedno twoje słowo, w związku z czym sprawdzam. Tylko że on wtedy może zdążyć nią zmanipulować, więc może lepiej mu powiedz po. Jeżeli on ma na nią jakiś wpływ, to on jej może zrobić takie siano z mózgu, że nie usłyszysz od niej ani jednego prawdziwego słowa. Kochana, no to, to tam jest też współuzależniona osoba. Jedziecie na jednym wózku, tylko że w takim razie nie możesz liczyć na jej lojalność. Czyli musisz, jeżeli się z nią spotkasz, to musisz mu o tym powiedzieć. I o ile, jeżeli ona mówi o tobie pieprzoną Polkę, to czy, nie, czy będzie chciała, tak? Czy będzie się chciała spotkać. Czyli to jest prawda, co ja przypuszczałam. On ma nawet nie podwójne, tylko wielokrotne życie i prawdopodobnie tak sobie to urządził, że miał was trzy naraz. No i tak się, tak się chłopak realizował. Co znaczy, że nie jest mężczyzną, tylko chłopcem.
Chciałabym to dokończyć.
Nie obrażaj siebie. Myślę, że słowem adekwatnym będzie naiwność, a jeszcze bardziej myślenie życzeniowe, że ty tak bardzo chciałaś to tak widzieć, tak? To tak jak mówiła jedna z dziewczyn na restartingu, ja czytałam es em esy i ja udawałam, że tego nie widziałam. Ja wolałam uważać, że, że nic się nie dzieje, bo co? Bo jak wiesz, że się dzieje, to musisz coś z tym zrobić. A tu jesteś zawłaszczona, uzależniona, więc lepiej nie wiedzieć. Alkoholicy też udają, że nie są uzależnieni bardzo długo. Samo robią. Jest zrozumiałe, wybacz to sobie. Potraktuj siebie, kochana, z łagodnością. Po prostu wolałaś nie wiedzieć. A teraz spada nagle na ciebie cała prawda, tak? I to boli. I to boli, ale to też wyzwala. To też wyzwala. O to chodzi, że oddałaś wszystko, co swoje i ty teraz nie wiesz, kim jesteś. Ty nie wiesz, gdzie ty jesteś. Ty potrzebujesz siebie na nowo odnaleźć, poszukać, przypomnieć sobie tą, która żyła sobie dobrze, miała się świetnie będąc sama. Pamiętasz tę osobę? No widocznie. Takie były twoje umowy. I teraz chodzi o to, żebyś ty zaczęła coraz częściej dotykać tej istoty, którą byłaś przed poznaniem go. Przypominaj sobie, jak żyjesz, co myślisz, jak postrzegasz rzeczywistość, zanim go spotkałaś. Im więcej tego będziesz miała w ciągu dnia, tym będziesz silniejsza. Bo ostatecznie żyłaś bez niego i nie myślałaś, o mój Boże, gdzie on jest? Jak mi źle bez niego. Nie myślałaś tak, no to czemu teraz tak myślisz? Przecież jesteś tą samą osobą. Jesteś tą samą, tylko ci coś nawkładano do głowy.
Namieszano ci w tej głowie. Wiem, rozumiem, to jest objaw zawłaszczenia, ale potrzebujesz, kochana, chociaż dzień zrobić taki test, tylko wtedy ten dzień musi być zajęty. Rozumiesz, musisz mieć tak zajęty dzień, rób tylko rzeczy, jak możesz, to rób tylko rzeczy, które cię na tyle pochłaniają i są na tyle ciekawe i interesujące, że dosłownie zapominasz. I nie szkodzi, że co jakiś czas tam coś się pojawi, ale chodzi o to, żeby było miło, ciekawie, przyjemnie i żebyś sobie przestała nim zawracać głowę. Bo jesteś zawłaszczona, tak się objawia proces uzależnienia i zawłaszczenia. I nie szkodzi, trzeba to sobie wybaczać, ale też trzeba sobie dać prawo do tego, żeby być na odwyku. Czyli jak najmniej o nim. To jest odwyk, jesteś na odwyku.
Żeby...
Powtarzaj też to sobie, jestem na odwyku. Proponuję ci tak, kochana, wyznacz sobie na przykład, że myślisz o nim o każdej pełnej godzinie. Na chwilę, na dwie minuty. Patrzysz, jest szósta, okej, myślę. I patrzysz na zegarek, dwie minuty. Zobaczysz, jak to będzie działać dla ciebie, ale spróbuj tę metodę, bo czuję, że ona będzie dobra. Że jak nie ma pełnej godziny, a przyłapujesz się, że myślisz, to mówisz do swojej podświadomości, jeszcze nie, pomyślimy o trzeciej, pomyślimy o czwartej.
Czekaj do trzeciej.
To będzie wtedy. I zobaczysz, że będzie ogólnie tego dużo mniej. Wyznacz sobie pełne godziny, jako na przykład do pięciu minut myślenia o nim. Tak, tak, bo trzeba dać strukturę, bo ty jesteś kompletnie wszystko wszędzie.
Bo
Jesteś teraz w takim stanie, jakby ktoś włożył mikser i zamieszał.
nie
Chodzi o to, żebyś ty uwewnętrzniła to, co on ci dał dobrego i zaczęła być ty tą osobą, która sobie to daje.
właśnie wczoraj.
Tą, z tego, co widzę, to w tej chwili głównie strukturę. Potrzebujesz rytmu, struktury, planu i realizowania go bez względu na to, jak się w danym momencie czujesz.
Tak.
Powiedz mi, jaki ty dałaś mu feedback na to wszystko. Dobrze, ale wróćmy, wróćmy do tematu. Ty bardzo dryfujesz i bardzo toniesz w myślach. Więc to, co mam, jaką mam propozycję, kochana, takiego zadania też dla ciebie, ty się co chwilę siebie pytaj, o czym teraz myślimy.
Tak.
Jaki jest temat? O czym my myślimy? Bo nie masz dyscypliny myślenia, ponieważ jak ci się zahaczy coś o coś, to od razu lecisz w tym kierunku.
Tak jak mówisz.
Myśli na razie wożą ciebie, a nie ty zarządzasz nimi. Więc trzeba się ogarnąć.
Tak.
Pytaj samą siebie, o czym teraz myślimy. I czy my to wybieramy, czy to jest teraz cel nasz o tym myśleć, bo inaczej to ty tam w tym gąszczu skaczesz z gałęzi na gałąź. Taka jest moja obserwacja.
Więc mówiłyśmy o tym, jak przebiegała ta wasza, powiedzmy, negocjacja i o tym, że on powiedział, że chce z tobą być. Pamiętaj, że to jest moment negocjacji. Jeżeli on ci mówi, chcę z tobą być, zrobię wszystko, żebyśmy wrócili, to od razu twarde warunki, to nie może być rozwodnione. To ma być, tego ma nie być. W moim życiu nie ma miejsca na żadne inne osoby, tak? Ja zakładam wyłącznie związek oparty na wierności, lojalności. Jeżeli coś takiego y, jesteś w stanie mi dać, to wiedz, że jeżeli by się coś takiego miało zdarzyć, po tym pół roku oczywiście, to już jest koniec nieodwracalny, bezdyskusyjny. On musi to wiedzieć. I wtedy zobaczysz, też popatrz uważnie w jego oczy, popatrz na jego reakcję, czy on to traktuje serio, czy nie. Bo jak traktuje serio, to powinien na chwilę się zamyślić i gdzieś tak zapaść w siebie na zasadzie sprawa jest poważna.
Wiesz co?
Ale jeżeli nie zrobi czegoś takiego, jeżeli reakcją będzie, ależ oczywiście, skarbie jak najbardziej, to to jest podejrzane. Bo, bo nagle miałby taką łatwość zmiany tego, kim był do tej pory. Czy on wie, że ma problem? Czy on wie, że on ma problem? Czy on cię przeprosił w ogóle?
Ech.
No więc jeżeli on uważa, że nic się nie stało, to ty powinnaś w ogóle z nim o niczym nie rozmawiać, tylko o tym, że dopóki on nie uzna, że się stało i że jest zaburzony, bo jest zaburzonym człowiekiem, że ma problem, że jest patologicznym kłamcą i że ma, jest uzależniony być może od seksu, nie wiem, może jest seksoholikiem, to dopóki on nie przyzna, że ma problem, to ty z nim nie rozmawiasz. To powinno być postawione jas- jasno i twardo. Dopóki on nie przyzna, że ma problem, bo on inaczej to będzie udawał terapię, a nie chodził na terapię. Bój się, nie bój się, jak chcesz, nie opieraj tego na emocjach. Przestań wpadać w emocje. Postaw sprawę jasno, bo to jest jedyne, co możesz zrobić. Trochę strategii, dobrze? Strategia najbardziej rozsądna i jedyna, która ci daje jakiekolwiek rokowania, jakiekolwiek, to jest taka, że ty mu mówisz, że posłuchaj, ty masz problem. Ten problem jest w tobie. Ty patologicznie kłamiesz, zdradzasz i oszukujesz. Jeżeli ty nie zobaczysz, że masz problem, to my nie mamy o czym rozmawiać. Dziękuję, do widzenia. I bądź na głodzie. Jak ludzie wychodzą z kokainy, to sikają pod siebie i gryzą ściany. I walą głową po ścianach. Dwa tygodnie, rozumiesz? Siedzą w ciemności, bo światło ich boli. Nie mogą żadnego dźwięku słyszeć, ale wychodzą z tego. Jeśli oni mogą, to ty też możesz. Ty też wyjdziesz z uzależnienia. I wtedy dopiero spojrzysz trzeźwym wzrokiem. Ale dopóki ten człowiek nie przyzna, że ma problem, nie możesz z nim w ogóle rozmawiać, bo mu dajesz zły komunikat. Dajesz mu komunikat, że w sumie nic się nie stało. Że w sumie ci to odpowiada. Że cię zdradza i okłamuje.
Bo już mu dałaś takie komunikaty. Odkryłaś raz i nic. Odkryłaś drugi i nic. To znaczy nic w tym sensie, że dalej byliście ze sobą.
Tak, jak zawsze.
No klasyczna projekcja też. On to robi, więc, więc się bał, że ty to robisz. Więc pytanie, czy ty chcesz żyć z poligamistą albo z seksoholikiem? Mamy dwie teraz hipotezy. Czy, czy tobie to odpowiada? A jeżeli nie, no to rozumiesz, że teraz ten krok to jest taki prosty. Albo przyznajesz, że masz problem, albo może dla ciebie nie ma problemu, tylko jesteś poligamistą, to też masz prawo taki mieć wybór, ale ja się w tym nie odnajduję. Zobacz, że to jest wybór, kochana. Co byś nie czuła, to jest jeszcze ta strefa wyboru. I skasuj wreszcie myślenie życzeniowe, że on nagle powie, wow, to ja już nie będę, ja już będę grzeczny, no bo raczej tak się nie stanie. To znaczy mówić może, ale problem jest głęboko w nim. Zachował się jak człowiek uzależniony. On do ciebie powiedział tak, jakby rzeczywiście ćpał tą, ten seks i jakby chciał wręcz, żebyś tego kontrolowała, bo on siebie nie kontroluje. To tak jakby alkoholik powiedział, schowaj mi cały alkohol, weź mi pieniądze, żebym go nie mógł kupić i ja wtedy wyjdę z nałogu. No to jest jakaś, jakiś element desperacji, ale on musiałby zobaczyć, że jest problem. To jest cały czas i tak o tym. Widzisz, że masz problem, czy nie? Musisz mu zadać takie pytanie. Czy ty widzisz, że ty masz problem? Nie ja mam problem z tobą, nie my mamy problem, tylko ty masz problem. Jeżeli on powie, tak wiem, mam problem, nie kontroluję siebie, potrzebuję się dowartościowywać tym, że mam wiele kobiet, to rzeczywiście będzie jakakolwiek przynajmniej iskierka nadziei. Jeżeli on powie, że nie, nie, nie ma żadnego problemu, tylko zapomnijmy o tym, no to, to ty masz wtedy problem, bo, bo raczej to oznacza, że nie masz na co liczyć. Tak mówię czysto strategicznie, ale to jest bardzo ważne teraz dla ciebie. Żebyś miała, miała jakieś kroki kolejne.
Dokładnie tak.
Jak jesteś w takim stanie zmieszania, szoku, to nie możesz planować nic na za rok, na za miesiąc. Możesz planować teraz. Teraz, następny krok. Zapamiętaj sobie tę zasadę, dobrze? Jak jest źle, jak jest trudno, to planuj następny krok, nic więcej. Jasne, oczywiście. Tylko powiedz mi, powiedz mi, czy kiedykolwiek obwinianie siebie przyniosło ci jakieś pozytywne skutki? Czy masz takie doświadczenie?
Nie.
No więc zastanów się, czy wybierasz, czy wybierasz obwiniać siebie, bo umysł to nie jesteś ty, umysł cię będzie obwiniał.
Nie. Użalam to.
Mamy takie coś jak umysł, umysł ego, który skacze jak małpa właśnie z gałęzi na gałąź i mówi rzeczy szalone.
I sam sobie przeczy. I raz mówi to, a raz mówi co innego. Ale nie jesteś tym, nie jesteś tym umysłem. Jak to zobaczysz, im szybciej to zobaczysz, że ty świadomość to nie jest ten umysł, który gada bla, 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 bla. Z prawego ucha co innego, z lewego co innego. Ty nie jesteś tym, co gada w twojej głowie. I zobacz te myśli, które się pojawiają, jako propozycje, a nie jako coś, czym jesteś. To są propozycje i teraz jak masz taką myśl, jesteś do niczego, jesteś głupia, to obejrzyj ją uważnie i spytaj się siebie, czy ja chcę zjeść ten owoc. Czy to jest myśl, którą ja wybieram, żeby ona we mnie mieszkała, czy nie? Zacznij się tak bawić, ok? O to chodzi w każdej praktyce medytacji i w każdej ścieżce wyzwolenia. Wyzwolenie jest od czego? Od umysłu. Ty nie jesteś umysłem. Ty nie jesteś, kochana, umysłem. To umysł jest programem, który zaszczepiono w twojej głowie z głosów, stworzono z głosów różnych tam ludzi, których spotkałaś i wciąż, wciąż on się na bieżąco upgrade'uje z głosów ludzi z zewnątrz, ale żaden z tych głosów nie ma nic wspólnego z tym, kim ty jesteś. Jesteś świadomością, czystą świadomością, która wybiera. Powinna wybierać, na razie ona śpi, ale jak się obudzi, to ona będzie wybierać, czy ta myśl mnie wznosi, czy ona mi jest potrzebna, czy nie. Jak zaczniesz to robić, to tak jakbyś sprzątała w domu zagraconym. Wyrzucasz, wyrzucasz, wyrzucasz. To jest o wyrzucaniu. Twoja moc, twoja wolność, twoja zdolność określenia, czego chcesz, są o tym, ile miejsca zrobisz. Ile zbędnych gratów wyrzucisz ze swojej głowy. A większość myśli, które zaprzątają twoją cudowną główkę, to są po prostu śmieci. Jak każdy, jak każdy zanim się obudzi.
Mnie.
Także to jest wezwanie do obudzenia. To jest wezwanie do obudzenia. Nie jesteś swoimi myślami. Jeśli masz coś zapamiętać z tej sesji, to najlepiej, żeby to było to. To, co gada w twojej głowie, to nie jesteś ty. To jest to. I to gada, bo tak ma. Ale jak zaczniesz uważnie wybierać, co ty na to, co to gada, zacznij być tym, kto wybiera, co, jaką ma reakcję na to, że coś gada. I odpowiadaj temu. Zobaczysz, jak się będziesz świetnie bawić i będziesz miała super intensywny i interesujący czas we własnym towarzystwie. I nie będziesz już tego mogła nazwać, że jesteś sama, bo będziesz ty i umysł. I będziesz sobie z nim dyskutować. To jest jedyna droga do wolności tak naprawdę. Jedyna. I w tym, w tej wolności dopiero będziesz wiedziała, czego ty naprawdę chcesz. I czy ma miejsce ten mężczyzna w twoim życiu, czy nie. Ale to jest na, dal- na dalszym planie, na, na pierwszym planie jesteś ty świadomość, ty Ktoś, kto się opiekuje tą osobą, której się przydarzył umysł. Bo już ten umysł cię na manowce zwodzi i targa tobą i rzuca tobą po wszystkich ścianach. I temu trzeba się przyjrzeć. I temu trzeba powiedzieć basta. To jest jak akwizytor. Tylko że on do ciebie puka, a ty otwierasz drzwi i zanim spytasz, z czym przychodzi, już mu oferujesz już śniadanko do łóżeczka, tu proszę bardzo, rozgości cię, czuj się jak u siebie w domu. A to nie jest twój przyjaciel, to jest twój wróg. Twój własny umysł jest twoim najgorszym wrogiem. Pamiętaj, że ty nic nie musisz, to umysł ci mówi, że coś musisz. Ty się nawet nie musiałaś narodzić, ani umrzeć. Ty nic nie musisz. Zobacz, jakie to jest piękne, nie? Zaraz ci coś wyślę. Ty nic nigdy nie musiałaś. Ty możesz sobie po prostu siedzieć i, nie wiem, oglądać filmy, czytać książki, tańczyć swój taniec. I nie wiem, czy słyszałaś o Byron Katie. Pracuję z ludźmi właśnie po to, aby nie wierzyli, że są swoimi myślami. Chodzi o to, żebyś ty była w stanie sobie formularze zrobić. Czuję, że to jest dla ciebie. Czy to jest prawda? Na przykład łapiesz się na myśli, o Boże, nie mogę bez niego żyć. Bierzesz to jedno zdanie. Nie czekasz, aż ci się sklonuje więcej zdań, tylko bierzesz to zdanie i pytasz, czy to na pewno jest prawda? Czy aby na pewno to jest prawda? Czy mogę udowodnić, że to jest prawda? Chodzi o to, żebyś nie wierzyła żadnej swojej myśli i brała myśl jak ofertę akwizytora, który ci coś chce sprzedać. I teraz ty masz tutaj swój cenny kapitał, swoją energię, więc się dziesięć razy zastanów, czy ty tę energię chcesz tej myśli dać, czy nie, bo tylko ty o tym decydujesz. To jest wolność. Pamiętaj o kokainistach, jak nie wiesz, jak to jest, to sobie poczytaj. Są książki ciekawe na ten temat, to może być świetna lektura, bo to jest taki sam nałóg, twoje uzależnienie od niego. I jeśli oni dają radę, to ty też dasz radę. Tylko nie ćpaj w tym momencie, kiedy jesteś na odwyku. Okej? Będzie bolało, ale dasz radę. I pamiętaj, że nikt cię tak nie skrzywdzi jak twój umysł własny. Nikt ci tak nie dokopie jak twój własny umysł. Zamiast się ich bać, zobacz, kto tam rządzi. To nie ma być tak, że myśli mają ciebie, tylko ty masz mieć myśli i ty masz decydować, czy one w ogóle mają prawo wstępu do środka.
Mam nadzieję, że ten film Ci się podobał i że wniósł jakąś wartość w Twoje życie. Jeżeli chcesz być z nami na bieżąco, tworząc społeczność ludzi wolnych i szczęśliwych, to polub to wideo, zasubskrybuj nasz kanał, a jeśli chcesz dostawać powiadomienia o pojawieniu się nowej treści, naciśnij również dzwoneczek. Przydatne porady na każdy dzień i unikalne treści znajdziesz także na naszym Facebooku oraz na Instagramie, do których linki znajdują się w opisie poniżej. Do zobaczenia wkrótce!